Dam, dam, dam! Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Nitek, witam was w luźnych gadkach, a przed wami jakiś sapiący koleś, który jest symbolem Black Ops 3, czyli jednego z odłamów serii Call of Duty. Nagranie, które zobaczycie, będzie z wersji alfa. Zupełnie jestem nieprzygotowany jak zwykle w moich filmikach, w sensie takim, że gramy na totalnym spontanie. W związku z tym, co się stanie, to się nie odstanie, a co było widziane i powiedziane, będzie nieodwidziane i nieodpowiedziane. Nie przedłużając dalej, zaczynamy! Black Ops 3 Call of Duty wyszło naprzeciw graczom z betą. Betą, w której początkowo udostępniono 3 mapy, obecnie są 4. Można zapoznać się dzięki temu z szeregiem nowości, które jakby nie patrzeć, jednak mają tutaj miejsce. Poza tym, że gra wygląda fest, zwłaszcza jeżeli chodzi o wersję na PlayStation 4, która to od tego roku jest wersją tą taką, wiecie, taką naj-naj dla Activision, które pewnie gdzieś się tutaj zbratało z Sony. Pierwszą nowością są specjaliści. Specjaliści to są klasy postaci, które możemy wybrać. To są klasy, które tak naprawdę różnią się przede wszystkim modelem postaci, których macie na tych kartach, ale także jakimiś pojedynczymi zdolnościami, które można sobie do nich dobrać. I tak Ruin posiada grawitacyjne kolce, czy tam gruszki do lewatywy, jak ja to mówię, którymi uderzając w ziemię powoduje falę uderzeniową, zabijając przeciwników. Outrider ma łuk, Prophet strzela latarką, a natomiast Battery ma jakieś tam fest wykokszone bronie. Co ciekawe, te modele postaci są stałe podczas rozgrywki właściwej i też takie już w sensie w samej rozgrywce występują. Nie ma tak jak zawsze, że było gdzieś tam losowo dostawaliśmy, kim tam gramy, co prowadzi trochę do kuriozalnych sytuacji, podczas których na przykład biegają sami profeci albo sami ruini, no ale to zawsze było chyba, nikt się tego nie ustrzegł tak naprawdę, żeby
Cyber Soldier moving out.
You need fire support?
nawalić tyle postaci, żeby one, te modele właściwie się nie powtarzały, co jest trochę przykre jak na 2015 rok.
Enough talk. Let's get downrange.
Poza tym dość mocno wali tutaj standardami, choć nie w samej rozgrywce, którą wam zaraz też nie omieszkam pokazać. Score streaki dla osób, które są zainteresowane tematami, jest ich dość sporo, bo aż, zaraz sobie policzymy, 18, <laughs> więc jest co odblokować. A same unlocki polegają oczywiście na standardowym levelowaniu i farmieniu expa, ponadto używaniu tokenów unlockujących nowe zabawki. Tych zabawek również jest dość sporo, tutaj nie będę sobie mieszał w moich klasach podstawowych, których używam, czyli tutaj biegam z Assault Rifle, Man of War, dość fajnie wyrenderowana broń. Biegam też z bazuką, bo wiecie, w Battlefieldzie na mnie krzyczeli, że nie można w piechotę, tu można, <laughs> więc jest dość ciekawie. No i moja druga klasa, gdzie już raczej biegam z karabinkiem Kuda. I co ciekawe, nie zażyguje nas gra skinami. To znaczy skiny są, to nie jest tak, że ich nie ma, bo można wejść do paint shopu, utworzyć sobie skórkę, a potem przez cały czas zastanawiać się, ładną sobie skórkę zrobiłem, nie? A potem przez cały czas zastanawiać się, jak kurde ją włączyć, żeby ona była w użytku. I na pewno ktoś mi w komentarzach po tej becie napisze, co trzeba było zrobić. Widzicie, można różne miejsca sobie przemalować. A ja akurat sobie przemalowałem tylko jeden bok, ale to też dlatego, że nie wiedziałem, że można z dwóch stron broń pomalować. <laughs> Tak, więc jak widzicie, można sobie broń dość fajną zaorać, każdą broń można pomalować, tylko no, problem polega na tym, że nie bardzo wiem teraz, jak też tego skina używać. Nie wiem. No niby go mam, ale Paint Job Options może jest tutaj, a nie, nie ma nic takiego. Tak, są emblematy, są jakieś karty wywoławcze i tak dalej, i tak dalej. Znacie to doskonale z poprzednich odsłon. Przejdźmy zatem do wariantów rozgrywki. Niestety nie ma hardcora, w związku z tym trzeba pobawić się troszkę na arcade'zie. Standardowo Search and Destroy, Capture the Flag, Hardpoint, Kill Confirmed, to jest ten tryb, gdzie trzeba zbierać dogtagi poległych przeciwników, odbierając im punkty, zbierając. No i jest też dodany uplink tuż przed końcem bety. Zagramy Team Deathmatcha ze względu na to, że to jest mocno standardowa do pożygania gra właściwie, ale przynajmniej będę tutaj w stanie coś pochytać. Jak widzicie, zestawienie przeciwników między sobą, tych klasek widzicie, też będą te same modele niestety. CDP.pl kontra Move.pl, jak to już zdążyłem powiedzieć kiedyś na streamie. I level, który trochę przypomina klockowatą budowę poziomu z Advanced Warfare, ale też troszeczkę z Titanfalla. Na pewno zastanawiacie się, jak to jest teraz z tym lataniem i skakającymi żabkami.
Drop.
To znaczy poza samymi bunny hopami, czyli kolesiami, którzy skaczą i potem kładą się na ziemi, co na konsoli może nie jest tak widoczne, wprowadzono oczywiście, a właściwie utrzymano trendy podtrzymujące się od Titanfalla i Advanced Warfare, biegania po ścianach i lekkiego parkouru.
Threat neutralized.
Nie jest to tak szałowe jak w samym Advanced Warfare, ze względu na to, że te jetpacki, które mamy w przypadku Black Ops 3, nie są aż tak inwazyjne jak w Advanced Warfare.
Outrider KIA.
One nie są aż tak mocno wykorzystywane, w sensie nie ma żadnych daszy na boki, tam można było robić takie cuda, można było skakać, można było spadać, tam kolanami uderzać w ziemię, etc., etc. Kombinacji było mnóstwo i faktycznie to Advanced Warfare dość dużo czasu spędziłem. Bo jeżeli chodzi o multi Call of Duty, to ja wiem i powstrzymajcie się, ja już na pewno zapomniałem o tym wspomnieć na samym początku, fani Battlefieldów, Red Orchestry, Insurgency, ja także te gry lubię, ale tak jak to mamy kilka dziedzin sportowych, tak i jest kilka rodzajów multi Call of Duty niewątpliwie jednym z tych rodzajów bywa, więc to jest taka dobra gra, gdzie niczym w Nokii, jeżeli zagrasz w jedno Call of Duty, no to będziesz umieć grać w każde, trochę też jak z jazdą na rowerze tego się nigdy nie zapomina i chociaż rdzeń rozgrywki zostaje taki sam, cały czas jednak kombinują tutaj, a Treyarch od World at War jest moim ulubionym studiem, który tworzy Call of Duty, bo World at War było przefantastyczne i tak szczerze mówiąc, chociaż w Advanced Warfare spędziłem kupę czasu, bo dość dużo grałem na konsoli, też na PC-cie, więc jak <laughs> multi cross platform zrobiłem, więc spędziłem tam dużo czasu. Ale poczekajcie, wróćmy do tego już nie tam do historii mojej z Call of Duty, tylko do samego tego biegania, mobilności. Gra jest zdecydowanie, przynajmniej w moim odczuciu, wolniejsza niż cudaczne bieganie w Titanfallu, gdzie biegaliśmy na pełnym speedzie i tylko żeśmy skakali, hopki robili. Było to co prawda fest dynamiczne, ale no cały czas się na tym skupialiśmy. No, generalnie lubiłem w Titanfallu najbardziej właśnie biegać sobie, bo ten dynamizm powalał.
Trzeba strzelać nie tylko z biodra, ale też przymierzyć, czyli dokładnie tak jak w Call of Duty. Mamy killstreaki, tak jak widzieliście wcześniej, mamy też dwa granaty, jeden ogłuszający, jeden taktyczny, w sensie takim, że jednym zrobimy komuś gangbang flashem i opalimy mu powieki od spodu, a drugim rzucimy granat, czy tam semtex i <laughs> zrzuciłem ją ze ściany.
Threat down. Time to root. Tango down.
<laughs> Rzucimy semtex i będzie wybuch. Same mapki, które są zaprezentowane, tak jak mówiłem na początku, były trzy, są trochę klaustrofobiczne, jak to w Call of Duty, ale też jest dość dużo otwartej przestrzeni, dzięki czemu ta klaustrofobia
Friendly UAV inbound.
Smoked him.
jest trochę mniej odczuwalna. No poza tym, że cały czas jesteśmy gwałceni masą wskaźniczków za to, jacy jesteśmy super, jak to w ogóle zabijamy tych przeciwników, no dlatego właśnie wolę tryb hardkorowy, bo tam między innymi tego nie ma, poza tym jest też one shot, one kill. Jest dość dużo tych wskaźniczków, to fakt. Także mapki są fest spoko. Z tych czterech zaprezentowanych moim faworytem tak naprawdę było Hunt. Troszkę taki otwarty teren, przywodzi na myśl Crysisa. Troszkę lekka dżungla, tutaj trawka fest fajnie zanimowana, źdźbła trawy tam się kładą, jak my po nich chodzimy. To akurat jakaś roślina, jakaś triceratopsja, nie wiem co to tam, bo się nie znam, bo ogrodnikiem nie jestem. W każdym razie fajnie to wygląda i fajnie się w tym położyć. A! Można gdzieś sobie przykampić, ale ja nie kampię.
Spear blunted.
Więc nie mam zbyt dużo w tym temacie do powiedzenia, bo jeżeli gra już oferuje mi taką mobilność, ja jestem ucieszony, moje wewnętrzne ADHD po prostu ślini się i rwie do rozgrywki!
Smoked him.
<laughs> Ło, wybuchła, co tu się stało? Jeżeli ktoś się zastanawia, czy jest gore, bo w grach Treyarchu, jak wiecie, albo nie wiecie, bo nie gracie w Call of Duty, są zaimplementowane elementy gore, między innymi odpadające rączki, nóżki, główki i tak dalej. Są. Jeżeli kogoś wysadzimy z bazuki, jak najbardziej jest to do wykonania.
Hostile counter UAV above. Radar is down.
Użyjmy może teraz tej super zdolności moich kolców grawitacyjnych, tylko czekajcie, przybiegniemy sobie do gościa.
Multiple hostile UAV spotted. Be advised, hostile HCXD spotted.
Superior fucking force.
<laughs> Uo, właśnie o tym mówiliśmy, więc widzieliście kawałek gore, właściwie gościa bez rączki i nóżki, właściwie bez nóżki, prawie Soldier of Fortune. <laughs> Tych zdolności, no jak widzicie, jest kilka.
Battery drained.
Akurat najgorzej z mojej strony operuje mi się łukiem, ale łukiem operuje mi się najgorzej dlatego, bo to jest taki róg a la Rambo, ma wybuchające groty, w związku z tym...
Be advised, hostile care package overhead.
Oj! W związku z tym wybucha gdziekolwiek nie strzelacie. I też przeciwnika fajnie spycha, ale jest dość ciężki do opanowania, bo to jest wiadomo jednostrzałowiec.
Stay ahead. Maintain your momentum.
A już się trochę odzwyczaiłem od strzelania takimi pukawkami, które bardzo lubiłem kiedyś ze względu na to, że były bardzo celne, w takim World at War, czy też Garandem sobie
Hostile UAV spotted.
Overwatch down.
<laughs> orałem sobie dość nieźle w Red Orchiestrach wszelkich i było to całkiem fest pożywna sprawa, no w każdym razie odzwyczaiłem się, bo Call of Duty no to jednak stawia na te karabinki, karabiny, rifle i tak dalej, i tak dalej, więc odpowiednio to tempo rozgrywki jest trochę inne, chociaż Call of Duty też się tym dobrze strzelało. Dwóch postaci, przyznam się, w ogóle jeszcze nie włączyłem, bo tak naprawdę zagrałem tylko tą babeczką z łukiem, zagrałem kolesiem, który posiada teraz no właśnie te kolce i tak naprawdę na nich się skupiłem gdzieś tam skacząc i czyniąc cuda. Call of Duty. Call of Duty, jeżeli miałbym jeszcze pokusić się...
Our reputation is our best deterrent. Excellent work.
O kurczaki, no...
We kicked some serious ass, guys.
<laughs> Jestem dobry w Call of Duty. Gram 2 lata. <laughs> To chyba tyle tak naprawdę z tematu tych takich absolutnych nowinek. Wślizgi zostały, zostało skakanie, które lekko można zboostować lekkim. Uuu, nawet drugi jestem. Można podskoczyć i troszkę podlecieć, widzieliście to. Nie jest to aż taka dynamika jak w Advanced Warfare, więc jeżeli macie ADHD takie uśrednione, myślę, że spokojnie sobie poradzicie. Jest to jednak dość wolniejsza rozgrywka, na pewno. Na pewno gra się w to lepiej niż Call of Duty Ghost, tu nie ma wątpliwości. Czy gra się lepiej niż w Black Ops 2? No tutaj to już jest tak naprawdę kwestia gustu, bo ja Call of Duty Black Ops 2 też pograłem dość dużo czasu. W ogóle, wiecie, Call of Duty jaki jest, taki jest, można się fest fajnie postrzelać, można pograć chwilę, można wejść na te 10 minut do jednego mecza i poczuć się koksem, zdobywając jedne z wyższych pozycji. No tak jest Call of Duty, taki spokój dla ducha generuje. No, sprawdzam, czy jeszcze jakaś fajna mapka może wylosuję. Jak widzicie, 12 graczy, jeżeli chodzi o wersję PlayStation 4, nie wiem, czy w wersji PC-owej też tak nie jest. Wiem, że chyba tutaj niektóre tryby mają 18. Level cap nie ma tutaj prestiżu, nie da się wyprestiżować postaci, jeżeli chodzi. Nie chcę combine, ja chcę random, nie chcę tego samego, bo jeżeli będzie to samo, to będzie kiepsko, chyba jest to samo. Combine, wychodzimy. Lobby opuszczamy. Zobaczmy jeszcze, czy jakąś inną mapkę będę wam w stanie pokazać, żebyście zobaczyli, że fajnie jest graficzna. Co do tej akurat tej Hunt, o której mówiłem wcześniej, troszkę tam bieganiny jest w budynkach, dość dużo zieleni, ale też można przepłynąć pod wodospadami i można fest postrzelać się pod wodą. Nie ma tego, nie jest to jakieś zbyt duże bajorko. O! Hunted, przepraszam, to nie było Hunt, właśnie wylosowało nam tą mapę. Jestem, co prawda, widzę na niej, chyba będę totalnie sam, jak palec albo coś tam. Ale dam wam to pogląd na to, że to Call of Duty nie wygląda tak źle. Ja wiem, że się znajdą osoby, które będą marudzić, że o Jezus Maria, nie jakieś krajteki w ogóle.
Liquidate all CDP assets.
Natomiast dla mnie to jest wystarczająco. No, wygląda to naprawdę ładnie, fest spoko, zwłaszcza jeżeli chodzi o PlayStation, które dostawało według mnie mocno po dupie, chociaż Advanced Warfare już też było całkiem niezłe. A tak w kwestii wizualnych zawsze były plecy już od Call of Duty, wtedy jak już Microsoft stwierdził, że będzie wyłoił kasę, no to na PlayStation te Call of Duty zbyt ładne może nie były. Nie ma zbyt dużo postaci, ale jak widzicie, jest fest fajnie, można pokombinować zupełnie jak w jakichś starych Duke Nukemach 3D. O!
Warfighter,
Jeszcze nie dość, że mało postaci, to jeszcze <laughs> koleś skosił. <laughs> Tutaj widać było mojego bardzo ładnie wyoranego double jumpa.
Warfighter, K.
Nie ma kompletnego i stuprocentowego parkour jak w Dying Light, ale gra naprawdę fest robi na mnie wrażenie. I przyznam się, tak zdążąc do podsumowania, bo i tak widzę, że więcej postaci mi chyba tutaj nie wygeneruje. Jest to jedno z fajniejszych Call of Duty, które już w becie. Oczywiście to jest beta, więc miejcie na uwagę to, że podczas premiery samej może być trochę inaczej, bo będzie oczywiście więcej graczy. Natomiast już w becie pokazuje pazur, pokazuje fajnie dopracowane spawn pointy, bo to było według mnie od dłuższego czasu długą bolączką Call of Duty, które nie dało się grać na premierze, przynajmniej w multi, ze względu na to, że te spawn pointy to były po prostu jeden na drugim stawiane. Tak teraz jest fajnie to zorganizowane.
Mam wrażenie trochę właśnie jak w tym pierwszym, znaczy właściwie w jedynym World at War. Więc zrobiło na mnie ta beta wrażenie dość konkretne, spędziłem przy niej bardzo dużo czasu, jak na betę, w której ja zazwyczaj nie gram, choćby ze względu na to, że nie znoszę tracić czasu na coś, co potem mi skasuje progres, chyba że to roguelike'i oczywiście. Tak tutaj faktycznie bawiłem się i dość długo, i całkiem spokojnie. Całkiem spokojnie, w sensie, że całkiem spoko wrażenia mi ta Call of Duty dostarczyło. Pokazałem wam dwie mapki Hunted, bo Iwak, no nie ma co przedłużać tutaj filmiku, chyba że zrobimy teraz taki miszmasz jeszcze. Ja spróbuję się z czymś połączyć i chyba też takie będzie dobre wyjście i zagramy jeszcze jakiś jeden meczyk, bo beta już znika, chciałem mieć z niej materiał, więc quit game, ja szybko znajdę jakąś fajną mapeczkę i zobaczycie jeszcze jedną rozgrywkę.
Team Deathmatch.
Witam was w twierdzy, ostatniej mapce, którą wam dzisiaj pokażę.
Roger that, Nomad.
<laughs> A która jest też ostatnią mapką, która została dodana do tej bety, chyba ze względu na to, że faktycznie fest dużo osób się rzuciło,
It's in your
DDP, mission is live.
Treyarch też chce chyba pokazać pazur i pokazać, że to Call of Duty jest dość fajną sprawą. Przypomina mi się to trochę tą mapkę, którą ja tak bardzo lubię z Ghostów i to jest jedna mapka, ale same Ghosty uważam za multi, które miało jakieś takie osobliwe i dość niespójne, a przy tym nie wyjątkowo słabe. Ze względu na to, że w Ghostach spędziłem chyba najmniej czasu ze wszystkich Call of Duty, bo... O, Power Rangers. <laughs> No, co tutaj, jakieś bronie w ogóle są fest fajne. Cóż my tutaj mamy? Jakieś railguny? Okej, nice. Ze względu na to, że jeżeli oceniać multi Call of Duty, to chyba po czasie, który w nim spędzamy.
Bot down.
I tak Call of Duty Ghost w moim odczuciu było chyba jednym z najgorszych multi, ale miało jedną z fajniejszych mapek, na których przyszło nam się stukać i to nie ze względu jakichś tam, wiecie, taktycznych ustawień, tylko chociażby z tego, że była ładna. <laughs> Ta mapka to mapka z takim zamkiem, który tam był w Call of Duty Ghostach. Był zamek, w którym można się było strzelać, taka ruina, rozwalone gdzieś tam jakieś wieżyczki, ale były też okalająca go wioska. Dużo, dużo trawy, fajnie to wyglądało, fajne tam sztuczki graficzne zastosowali, jakieś tam, wiecie, teselacje powkładali na te wszystkie poszczególne kamyczki, więc można było polizać pojedynczo je, a nie jakieś takie biednej teksturze, więc naprawdę było to fest spoko mapa. I ta Stronghold w ogóle też jest mapą dość konkretną, przypomina się trochę ta mapka, pewnie ktoś mnie zruga, jakiś fan Call of Duty, możecie, nie ma sprawy. <laughs> Ale się broń wczytała. <laughs> Zaskoczona była, że musi się wczytać. Pewnie mnie zrugacie, ale ta mapa z domkiem w Modern Warfare 2, spędziłem tam masę czasu. To jest oczywiście odpowiednio większe, bo i ta twierdza jakaś taka spora.
Prophet down.
O! Dobra, jakiś krzychu.
Down.
Bo i ta twierdza odpowiednio spora, ale jakoś tak mi się po prostu kojarzy.
Be advised, hostile UAV
Szybko sobie skoczę do opcji.
Trochę skaleczone jeszcze opcje wyciszania graczy, którzy nie są z tobą w party, więc będziecie słuchali, przynajmniej w tej becie dużo Polaków się słucha, którzy pokazują oczywiście Cebulandię dość mocną, ale fajnie jest ich zrage'ować, fajnie ich jest strollować, <laughs> więc jest zawsze zabawnie, aczkolwiek to trochę uszy jednak trochę bolą. Na szczęście opcja ta pozwala dość szybko zrobić totalnego muta innych grających. Niestety nie trzyma ustawień, ale podejrzewam, że to ze względu na to, że to jeszcze beta, no kurczę. Zagrałem babeczką, tak jest, nie mylicie się, zmieniłem w międzyczasie specjalistę. Spróbuję wam pokazać łuk, ale pewnie pokażę go wam tyle, co go wyciągnę, ale będziecie widzieli, że ten łuk faktycznie jest i jest w pełni funkcjonalnym, śmiercionośną zabawką.
Friendly Hellstorm inbound.
Zobaczymy, jak tam to wyjdzie. No te mapy też spore są naprawdę, jakoś tak mam wrażenie, że Advanced Warfare miał trochę mniejsze, ale Advanced Warfare miał też postawioną tą walkę bardziej wertykalnie, więc o Jezus Maria, wyszła tu babeczka jakaś z okna.
Friendly counter UAV inbound.
Więc tego się trochę też tak nie odczuwało, biegając. Dobra, zobaczymy, czy jesteśmy w stanie coś skrzesać. Co ciekawe, niektóre bronie, jak na przykład bazuki, trzymają... Ale wam pokazałem tego łuku. Trzymają <laughs> trajektorię, balistykę kuli właściwie. Motyw dobrze znany z Red Orchestry, z Insurgency, ale także z Battlefielda. Mianowicie te kule nie lecą cały czas prosto, tylko opadają, im dalej lecą. W związku z tym takie bazuki skręcają. Zresztą wzięcie bazuki na bary akurat nie mam. Powoduje, że nasza postać też wolno chodzi. Ja nie wiem, czy to przypadkiem nie jest jakaś w ogóle totalna nowość, jeżeli chodzi o Call of Duty. Oczywiście dalej absurdem jest to, że tych bazuk mamy trochę, rakiet mamy też jakieś pokaźne ilości. Ale wiadomo, to Call of Duty, jakieś skaczące żabki, tutaj widzę dwie.
Seraph down.
Chciałem zrobić bunny hopa, ale nie jestem aż tak wyskilowany. Ale ktoś był też wyskilowany trochę mniej.
Hostile down.
Ładnie mi idzie, a powinienem zawsze nagrywać. Graj, zawsze sobie to powtarzam.
Seraph KIA.
Nie idzie ci jakaś gra, Nitka, weź nagraj z niej filmik, nagrasz z niej filmik, zobacz, jak ci będzie dobrze szło i tak jest też teraz w tym przypadku. Oczywiście materiał zrobił mi się o wiele dłuższy niż zamierzałem, bo chciałem wam pokazać tak naprawdę tylko jedną mapkę. Tymczasem no, przekleństwem tej gry jest to, że po prostu dobrze się w niej bawię. I to też powoduje, że jak już gram, to nie chcę się rage quitować z tego meczu, tylko pociągnąć go do końca. Jeżeli chodzi jeszcze o to całe używanie tych dziwnych takich feature'ków, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, kiedy robię wślizg, czy też używam w ogóle jakiegokolwiek tych dopalaczy, jeżeli chodzi o same skoki.
Hostile Hellstorm inbound.
Na dole ekranu znajduje się pasek, który schodzi w miarę użytkowania tych feature'ków i oczywiście pasek ten musi się umówić, o, będziemy jakieś killstreaka, tylko muszę jakąś broń jej zabrać, bo mi się skończyło ammo.
Be advised, hostile care package overhead.
Dobra, jakieś tutaj, o, widzicie, pomalowane broń. Nie wiem, o! Yeah! <laughs> Zawsze nagrywaj, jak ci w coś nie idzie, zawsze. O Jezu! <laughs> Ale dobra, killstreak został, więc uwaga! Killstreak!
Deploy Hellstorm on my grid.
Oh yeah!
Hostile UAV spotted.
Trochę chyba słaby, bo tak nie namierzyłem zbyt dużo osób. A to jest jakieś rakietki.
Hostile dark in your area.
A, ale kogoś trafiłem! Oh yeah, dwóch nawet. Nie było to złe, nie było to złe. Festis Armageddon, jeżeli ktoś inny tego używa na mapie. Trochę odpowiednik Hellstormu, tak? Hellstorm Missile to było? Nie wiem. Faktem jest teraz tak, zmierzając do podsumowania, do którego już zmierzam już czwarty raz, to Call of Duty na pewno zrobiło na mnie pozytywne wrażenie, nie ulega to wątpliwościom.
Bravo Tower. Storm.
Chce mi się w to pograć dłużej, żałuję trochę, że ta beta jest taka krótka, bo bawię się naprawdę całkiem fajnie.
Seraph down.
I nawet jeżeli miałbym spędzić w tym Call of Duty 20 godzin, w samym multi albo 30, albo 50, ewentualnie 70, uznaję, że to Call of Duty byłoby w takim wypadku niezłym wynikiem, bo to wiadomo, że to jest Call of Duty, to jednak jest...
Prey down.
Hostile UAV above.
Threat neutralized.
Nie ma się tutaj co spodziewać nie wiadomo czego, ale jak na Call of Duty, które co roku jest prawie kropka w kropkę, to... O kurde! <laughs> No kurde, lubię, lubię.
Hostiles have destroyed your UAV.
<laughs> Jak na Call of Duty, które jest kropka w kropkę, jest dość dużo różnic, żeby nie powiedzieć, że to jest to samo co
Good job, CDP. Mission reassignments inbound.
And that's a wrap.
Advanced Warfare. Szkoda, że to nie jest druga wojna światowa, jednak to był już tęsknię trochę za tamtym okresem.
Overwatch signing off.
Postrzelałbym się w tamtych realiach, ale jakoś twórcy poszli w te future'y, wszystkie jakieś science fiction. I chyba w najbliższym czasie nie ma co liczyć, ale jak na Call of Duty, wersja beta, mniej jestem w stanie się przyczepić tutaj do tego. Nie no, nie, nie, no najlepsze w ogóle zdanie, w ogóle naprawdę. Dziękuję, dziękuję. Pierwszy byłem, o screena nie złapałem. Jaki kurczę w ogóle wynik! Ktoś chce zagrać, jak będzie premiera? Bo ja z pewnością chyba się skuszę. <laughs> Och, kurczę, dobra, jeden z lepszych luźnych gadek, po którym mam w ogóle fest dobry humor. Tak, więc jak już się niełatwo domyślić, no może nie do końca skradło to moje serce, natomiast na pewno będę chciał sobie pograć i spędzić z tym Call of Duty więcej czasu. Advanced Warfare już było całkiem niezłą sprawą, jeszcze myślę, że do końca tego multi, do końca tej bety jeszcze trochę się z tym Call of Duty pobawię. Niestety został <laughs> jeden dzień, kiedy nagrywam ten filmik. Tyle z mojej strony na dzisiaj, jeżeli chodzi o Black Ops 3. Spotkamy się pewnie jeszcze z tematem kiedyś, <laughs> kiedy przyjdzie mi zrewidować swoje poglądy i sprawdzić, czy faktycznie jest tak gibko, jak wydaje mi się, że będzie. Nie jest to speed i ADHD jak w Titanfallu, czy też w Advanced Warfare. Są odczuwalne różnice między samym feelingiem grania, jeżeli chodzi o Advanced Warfare, więc jeżeli nie do końca charakter zręcznościowy wam tam przypadł, tutaj jest trochę inaczej i ten pacing wydaje mi się taki właśnie wstrzeliwuje się w dobrą rzecz. Pamiętajcie, że też, że Treyarch faktycznie Black Opsy zaorał multiplayerowo dobre, kiedy te inne studia, a Infinity Ward właściwie składało się, nie było w stanie polepić nic fajnego do kupy. Tak, Treyarch faktycznie wyskoczył wtedy z Black Opsami i zamiąchał. No i tutaj kontynuuje tą swoją tradycję, bo naprawdę ten multi, który tutaj jest, jest spoko, jest spoko.
Cyber Soldier moving out.
No i tak jak mówię, nie hejtujcie mnie za to, że lubię Call of Duty, tak jak mówię, jest wiele dziedzin sportu, jest wiele rodzajów multiplayerów i każdy znajdzie coś dla siebie, a jeżeli przegrywacie co jakiś czas, sezonowo chociażby w Call of Duty i na przykład da wam 2 miesiące rozgrywki, pamiętajcie, że na konsolach też możecie puścić to dalej, więc to myślę, że można faktycznie spróbować. Właściwie spieszcie się, bo jeżeli wrzucę ten filmik jeszcze, to jest możliwe zatarganie tej bety teraz za darmo dostępne jest dla wszystkich, ale pewnie już nie zdążycie. Ja ze swojej strony dziękuję wam serdecznie, gdzieś tam latają linki, gdzie znajdziecie mnie bardziej interaktywnie, live streamy, blog i tak dalej, Facebook i tak dalej, i tak dalej. Poklikajcie, followujcie, bądźcie na bieżąco, spotykamy się też na live'ach, gdzie Call of Duty nawet całkiem nieźle mi szło, bo tak jak mówię, przed kamerami zawsze idzie najlepiej. <laughs> Dziękuję wam bardzo serdecznie, Call of Duty Black Ops 3 Beta, ja jestem Nitek, to były luźne gadki, do zobaczenia następnym razem. A nie! Niby robaczki. Więc naszym celem, tak jak mówiłem wcześniej, jest pochwycenie i zjedzenie wszelkich owadów, które są gdzieś w poszczególnych kątach tego domu. Te robale, tak jak mówiłem i to, co mnie zachwyca, to właśnie ten geolokalizacyjny motyw z tą pogodą i z tym, co macie za oknem faktycznie.